Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony ja i to będzie chyba ostatni odcinek na moim kanale. Chcę wam dzisiaj pokazać, że nasza Alicja... Halo. O. Że nasza Alicja dorosła jest tutaj oto. I jest mi tak smutno. Słuchajcie, nie wiedziałam, że to będzie teraz, bo jakoś niespodziewanie, więc nasi simowie odchodzą na emeryturę. Chciałam to uczcić z wami. Kupiłam dużo nowych strojów, więc będzie kogo. Więc z ręką na sercu muszę powiedzieć, bo nawet mi łezki przed chwilą poleciały, że już na emeryturę. Nie, <laughs> ja w to nie wierzę wciąż, ja nie, no ja nie chcę. Ale Julia przechodzi na emeryturę. <clears throat> To znaczy tak samo koniec kanału naszego, znaczy mojego. Papa, Julia. No. Nie, ja zwariuję za chwilę. Jest mi tak smutno. Ostatni odcinek. Jeszcze emerytura. Otwieramy naszą skrzynię na emeryturę. Nie, nie wiem, co ja teraz dostanę. Ambitne 2. No ale mi to potrzebne, wiecie, ludzie? Teraz odchodzi na emeryturę. Ty odchodzisz na emeryturę. Jezu, ja tego nie wytrzymam, przejść na emeryturę. Nie no, ostatni odcinek, emerytura. Nie wierzę w to, nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Odbieramy nagrodę. Dobry 2. Już mieliśmy to, więc sprzedajemy. Do dzieła. Oj, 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 pechowe te pamiątki. Nie, nie. No i teraz awansujemy. Pierw awansujemy. Kogo by tu awansować? <clears throat> Zaawansujemy sobie Monikę. Okej. Będziemy Moniką grali. A, jestem taka szczęśliwa, że Monia. Mam nadzieję, że nie kliknęłam Alicji, tylko Monikę. Bo ja się czasami tak mierdam z tymi kliknięciami. Halo.
Coś się zacięło, więc poczekajcie sekundkę. Dobra, już jestem i tu mamy naszą Monikę. Na pewno ją przebierzemy w inny strój. Nie wiem w jaki, bo dużo ubrań kupowałam. Po prostu bardzo dużo, więc nie wiem, co by ją tu ubrać. Dobra, kochana, chyba ubierzemy cię w jakiś strój może. Czy nie wiem, co cię ubrać. Bo chciałam cię w to ubrać od samego początku, tylko gdzie ty masz to ubranie? Halo. Halo. Czekajcie. No. Tu. W to chciałam ją ubrać. Tak. Jej, to jesteś lekko umięśniona, serio? Kupię to. I kupiłam takie fajne jeansy, leginsy i one mi się mega spodobały. I patrzcie, jak to nieziemsko wygląda. Dlatego ja ubieram takiego looka. Czekajcie. Dobra, ja już ubrałam moją postać. I takie fajne buty jej kupiłam i to mega pasuje. To wszystko takie same zostaje, tylko DNA chcę jeszcze sprawdzić. Czy ona jest taka aż umięśniona. To widać. Jezu, jaka ty jesteś kobietą umięśniona. Ja taka nie chcę. Przykro mi. Przepraszam, że ci wszystko zmylałam. Ale tylko to ci musiałam zniszczyć. Przepraszam. No naprawdę, wybacz mi to. Innych rzeczy ci tutaj nie. Tylko zobacz jeszcze, jaką masz twarz. Taką. No dobra, to twarz ci zostawiam. Do dzieła. Zapisz i wyjdź. Okej, teraz awansujemy Michała. Michał wygrał, niestety. Przepraszam, Alicja. Przepraszam, I'm sorry. Ale muszę mieć jakiegoś faceta w rodzinie. Jezu, jaki ty jesteś gruby, naprawdę. Co by ci tu ubrać? Ty, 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 ty. Tobie ubierają. Nie wiem. Ty jesteś płaski jak... Nie będę brzydko mówię. Co by cię tu ubrać? Naprawdę, ty jesteś płaski. Ubierzemy ci taką kurtkę czerwoną, bo w miarę ładnie wygląda na tobie. Bluzę, przepraszam. I spodnie. W miarę dobrze na tobie wyglądają te spodnie czarne.
I ty masz takie buty, tak? To może ci tak zmienię kolor na... No taki zielony. Będziesz miał zielone buty. Komu to przeszkadza? Fajnie wyglądasz. No i widać, że płaski, naprawdę. Włosy ci zostawiam, bo postanowiłam nie zmieniać włosów. Taki jaki się urodził, takie mam. Do dzieła. Przepraszam was, jeżeli słyszycie jakieś odgłosy w tle. Okej, to chyba tyle. Gramy dalej, wrócimy do gry. Wróć do gry. Monika będzie z niej... Mamy jakąś nową? No właśnie, problem w tym, że nie mamy żadnej nowej cechy. Tylko, że mamy tutaj smakosz. Ty będziesz flirciara, bo ty będziesz flirtować z innymi, będziesz taka... Mm? A Michał... Michał będzie hojny. O Jezu, co ja ci, Julia, zrobiłam? Julia! Porozmawiaj z mamusią. Twoja mama już jest taka stara. A. Bidny. Co ja ci zrobiłam? O, tu jest jakiś facior. Dobra, więc chyba to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się już naszymi postaciami zajmę sama. To jest ostatni odcinek na moim kanale. Z góry przepraszam i z góry mam nadzieję, że to zrozumiecie, więc do zobaczenia. No i cześć.